Karol, no co u ciebie?
To nie to, co myślisz. Będę jechał ostrożnie.
Panie! Nigdy bym cię nie poznał, Izabelo, w tym zawoalowaniu, gdyby nie drgnienie serca.
<laughs> Lubię, jak się tak wygłupiasz.
Dzień dobry. To było naprawdę ciekawe. Piątek, godzina siódma rano, Radio Tok F M, moje ulubione radio. Zapowiedź, że dzisiaj będzie brał udział w audycji pan Mateusz Gąsior. Nieznany jeszcze, a może w swoich kręgach takich biznesowych znany. Młody człowiek, który wykupił w związku z Orkiestrą Świątecznej Pomocy za dwadzieścia tysięcy dwieście złotych swój udział w audycji Radio Tok F M. No i, no i jest. Bardzo się, bardzo jestem ciekawy, czy on wybrał właśnie ten piątek, audycję, którą prowadzi no, bezkonkurencyjny Jacek Żakowski wraz z, jak on nazywa swoją trzódką, czyli trzema no, bardzo takimi sławnymi, wielkimi dziennikarzami, publicystami, Tomaszem Lisem, ten od Newsweeka, Wiesławem Władyką z Polityki i Tomaszem Wołkiem, nie jestem pewien skąd, chyba Onet, jakoś tak, ale też bardzo sławny. No i właśnie Mateusz Gąsior. Czy on wybrał tą trzódkę Żakowskiego, czy trzódka Żakowskiego wybrała jego? Nie wiem, ciekawy jestem. To coś znaczy, zarówno, no przede wszystkim o nim, o nim, bo jeżeli oni chcieli jego, no to po prostu jeszcze lepiej świadczy niż tak jak sprawdził się w samej audycji, bo był doskonały. Ale, <laughs> prawda, taka ogromna ciekawość. Młody człowiek, no zamożny, bo powiedział o sobie, że jest przedsiębiorcą, tak coś produkującym, rodzinne jakieś takie przedsiębiorstwo, ale nie chciał powiedzieć, to też o nim dobrze świadczy. Absolutnie zero autoreklamy z jego strony.
Parę tylko rzeczy, które było wiadome, które mogłem się dowiedzieć, wszyscy mogli się dowiedzieć z tego, co mówił, no to to, że jest młody, że studiował w Anglii, czyli chyba jednak z jakiegoś takiego zamożnego środowiska, zamożnej rodziny, że <laughs> to zabawne było, bo kiedy zapytał chyba bodajże Żakowski, czy rodzina nie ma nic przeciwko temu, że wydał tyle pieniędzy na, na takie coś. On powiedział, rodzina nie ma tu nic głosu, nie ma nic do powiedzenia. <laughs> Zabawnie to zabrzmiało. No, ale dalej. Dalej oczywiście audycja była no, na bieżące tematy, na, na, w związku trochę ze śmiercią prezydenta Adamowicza, trochę o naszej polityce, ale trudno się było zorientować, czy on właściwie, jakiej on jest opcji. No musiał mieć, musiał być opcji takiej, jak to się mówi, liberalno-lewicowej. Liberalna gorzej, lewicowa lepiej. Jedno z drugim, bo ja wiem, czy gorzej, czy lepiej. W każdym razie bardzo dobrze mówiący, precyzujący świetnie to, co chcę powiedzieć w krótkich słowach, tak jak ja to lubię, te tylko potrzebne, bez jakichś zbędnych, pewnym głosem, bez jojczenia, jąkania się, y, e, o, u, bez, absolutnie bez. No i właściwie najciekawszą rzeczą, jaką on powiedział, to, no nie mówił cały czas, cały czas była tematyką, to były sprawy polskie, polskie międzynarodowe, ale on też miał swój głos, chociaż najwięcej zdaje się w przerwach, tam są trzy przerwy w tej audycji, jakieś takie chyba pięcio, może sześciominutowe i wiem, że panowie razem tam na zapleczu gdzieś Radia Tok F M rozmawiali. To na pewno było najciekawsze, ale dla mnie ciekawe było coś, co powiedział, a potem jego milczenie. Mianowicie Żakowski chyba zapytał go, czy pójdzie pan do polityki kiedyś? A on powiedział, no, żeby pójść do polityki dzisiaj, to trzeba by jej oddać całe życie. Na co któryś z panów, a pan by oddał?
Cisza. Oddać oczywiście to nie na barykadzie, nie, prawda, z bronią w ręku, ani czy nawet z kamieniem, tylko poświęcić się. Żałuję, bardzo żałuję, panie Mateuszu, niechby pan jakoś nawet może pro, prowadząc <clears throat> swój biznes czy rodzinny biznes, nic nie wiadomo właściwie, czy miałby na kogo scedować kierownictwo. Dobrze by było, panie Mateuszu, żeby pan poszedł jednak do tej polityki i poświęcił chociaż pół życia. Zobaczymy. A teraz, żeby nie było za słodko, ja uwielbiam Radio Tok F M. To jest właściwie taki cały mój najnowszy od, od jakiegoś, bo ja wiem, chyba no więcej niż od roku, może od półtora. Dostałem takie radyjko, świetne, niedrogie, takie od, od Chińczyków, jak to się mówi, to nie od Wietnamczyków. Gdzieś tam wólka jest taka, tam taniej można kupić i dostałem. No i słucham go, słucham go namiętnie. Oczywiście ta audycja, którą obrał, wybrał sobie Mateusz Gąsior, pan Mateusz Gąsior, jest rzeczywiście bardzo dobra. Ale to jednak jest ciągle, wybaczcie panowie, trzech alfa-alfa samców. No i jacy oni mogą być? No tacy, jacy, jakie samcy są. Jacek Żakowski, rewelacyjny umysł, ma, marzę, <laughs> starałbym się, staram się nawet jakoś podciągnąć w te rejony. Tomasz Lis, no świetny, świetny, znakomicie piszący, znakomicie mówiący. Jego pamiętam z dawnych, dawnych czasów, kiedy Jarosław, Jarosław Kaczyński razem z Lechem Kaczyńskim palili kukłę pod Belwederem. No, było to dwóch ostrych bliźniaków, takich anarchizujących. Ja szedłem, gdzieś szedł młody Tomasz Lis, tak spojrzałem na niego, on na mnie, on jakoś tak niesympatycznie mi się wydawał i to jest zabawne i zarazem żałosne, że jakieś jedno spojrzenie może utkwić w człowieku i potem rzutować. No nie, nie rzutować oczywiście, ono nie rzutuje na to, nic mniej go cenię, nic mniej go podziwiam.
A jednak. Natomiast Jackowi Żakowskiemu nie to, że nie mogę darować, no to jest przesada. W ogóle co ja tutaj mogę, co ja jestem taki maleńki proszek, taki. Oni są naprawdę wielcy. No kiedyś on był katolizyzujący, gdzieś tak jeszcze błąkają się jakieś jego, jego takie audycje z chyba księdzem Tischnerem. No młody, kto nie był lewicowcem za młodości, ten jest na starość świnią. Kto może nie był za młodu katolikiem, jest na starość, no kim? <laughs> Despotą. Nie, ale umysł wielki, chociaż, chociaż właśnie. No i aha, jeszcze i Tomasz Wołek. No umysł świetny, tylko tak go nosi, nosiło go życiorysowo, to w tą, to w tamtą stronę. No ale zawsze w jaką stronę by nie poszedł, to myślał, mówił, no niesłychanie, porywająco, świeżo, odkrywczo. No tylko to, to, to noszenie. No, samców to zawsze nosi. I dlatego, i dlatego moją taką idolką prawdziwą z Radia Tok F M jest Dominika Wielowiejska. Powiedziałbym taka, o jeszcze dosyć młoda, ale niezupełnie młoda słonica, <laughs> przewodniczka stada, jak wiemy, tam one prowadzą. Zawsze wyważona, zawsze czujna, zawsze mm, wychwytująca czy nastrój, czy jakiś taki klimat całej audycji, bo też prowadzi swoje audycje. Swoje audycje ma w tej chwili przeniesione w soboty o godzinie dziewiątej, są świetne. Właśnie to wyważenie, ta delikatność, ta taka, tak, no zrównoważenie, kobiece zrównoważenie i kobieca mądrość. No, jeżeli chodzi o, kończę już, jeżeli chodzi już o mm, takich y, męskich idoli, to oczywiście ponad wszystko y, profesor Jan Hartman. <laughs> No też samiec, hodujący te swoje świnki morskie, oprócz tego, że studentów na <laughs> Uniwersytecie Jagiellońskim. Jest wielki rzeczywiście, no, mało się udziela, dużo się udziela, pisze książki, pisze felietony w polityce, ale jest wielki. Ale oczywiście, panowie, trójka, trzódka wasza jest niezastąpiona i oprócz Dominiki Wielowiejskiej słucham was z zapartym tchem.